Witam serdecznie wszystkich urodzonych siedemnastego listopada i zapraszam Was na horoskop, Wasz taką wróżbę na dwa, kolejnych dwanaście miesięcy. Sprawdzamy najpierw, co będzie u Was takiego łatwego do zrobienia w tym roku, co będzie przyjemne, miłe. Mamy tutaj najpierw kartę, która pokazuje nam wszelkiego rodzaju rozliczenia, a więc księgowość, księgowość, sprawy urzędowe, urząd podatkowy, wszystko to, co jest związane z liczeniem przychodów, rozchodów. Tutaj wszelkie dokumenty w związku z tym, a więc jeżeli macie firmę, prowadzicie tutaj rozliczenia jakieś dodatkowe, tak? I może były problemy w tym roku ubiegłym, to tutaj uda się Wam je pozałatwiać, po-, poukładać tak, jak powinny, jak powinny być. A więc nie będzie kar, złożycie odpowiednie dokumenty, złożycie do, do odpowiednie apelacje, jeżeli takowe są potrzebne i wyjdziecie z tego wszystkiego obronną ręką. Drugą kartą jest karta powiązana ze sprawami rolniczymi, a więc wszelkie zawody z tym związane tutaj będą, będzie łatwo pracę w nich dostać, będą też zyski z, takiego, z takowej pracy. I tutaj, jeżeli chcecie zakupić jakiś sprzęt rolniczy albo pomóc komuś z rodziny, który, którzy są na tym osobie, która jest na wsi, to również tutaj będzie to wszystko pozytywnie załatwione. Tak więc wszelkie sprawy związane z wsią, z rolnictwem, a więc może być również taka sprawa jak zakup odpowiedniej działki, czy jakiegoś domu na wsi, czy też sprzedaż, tak, już istniejącego. I trzecia karta to jest karta żmija, związana ona jest z matką, z kochanką, również z teściową, czy z babcią. I ponieważ to jest na pozytywnym takim miejscu, więc jakby wszelkie te sprawy czy spory, jakie macie z tymi osobami, tutaj myślę, że będą pozytywnie załatwione. Jeżeli nawet nie idealnie, to uda Wam się zażegnać takie największe zło w tej kwestii. Ta sprawa, ta karta dotyczyć może również zielarstwa, może dotyczyć medycyny niekonwencjonalnej, może dotyczyć tańca i tutaj może dotyczyć również takiego, takiej wielkiej zmiany życiowej. Tak? Pamiętajmy, że żmija zmienia skórkę co pewien czas, a więc być może, że u Was zajdzie wielka zmiana w wyglądzie zewnętrznym.
I co będzie dla Was trudniejsze? Mamy tutaj statek, który y, mówi, że będą trudne, dalekie wyjazdy, tak? Ponieważ jest to symbol duszy, może też nawiązywać do tego, że będzie Wam y, trudno dogadać się z własną duszą, zrozumieć, o co chodzi i będziecie próbowali, ona idzie w kierunku ustalonym, tak, od dawna, a Wy w kierunku jakimś takim zupełnie nowym i chcecie tutaj postawić na swoim. No będzie to trudno, żeby się zsynchronizować w tym wszystkim, żeby się udało. Poza tym ta karta jeszcze może Wam właśnie utrudniać jakieś dalekie wyjazdy, może Wam tutaj przynosić, przynieść trochę problemów związanych również z ciśnieniem. Druga karta to jest karta planów konkretnych już tutaj. Zobaczcie, jest taki jakby plan mieszkania, plan domu, a więc w tym temacie, jeżeli planujecie tutaj kupić czy wybudować dom, to mogą pojawić się jakieś trudności. I, a więc jeżeli będziecie na etapie kupowania domu, sprawdźcie dokładnie wszystkie dokumenty, czy też sprzedawania, bo może być tak, że sprzedajecie, tak? A więc tutaj proszę uważnie wybierać tych kupujących, żeby później nie było problemów. Poza tym te plany tu mogą dotyczyć również czegoś innego, nie tylko domu. Mogą dotyczyć jakiegoś projektu waszego, który powoli, powoli zaczyna rosnąć najpierw w waszej głowie, a później zostanie przelany na odpowiedni papier i puszczony w świat. I tutaj trzecia karta, która pokazuje nam, nawiązuje do kogoś spod znaku lwa, to raz, a po drugie mówi też o medytacji, o rozwoju wewnętrznym, o rozwoju duchowym. I tu pokazuje, że może nie być na to czasu, może będzie Wam trudno się zorganizować w tej kwestii, może będzie trudno znaleźć odpowiedniego mentora do tej pracy, może tutaj będzie trudno Wam zorganizować jakieś inne rzeczy jeszcze. I karta od, przekaz od kart duszy, to tutaj również jest, zobaczcie, medytujący mędrzec. Jest tu, są tutaj, pojawiają się już kolory czakry korony, a więc moi kochani, koniecznie wasza dusza będzie potrzebowała w tym roku takiego skupienia się na, na tym rozwoju wewnętrznym, na znalezieniu odpowiedniego czasu dla siebie, na poznaniu siebie, swego wnętrza, na zrobieniu porządków w tym swoim wnętrzu, tak? Może trzeba będzie zrobić jakiś taki bilans swoich zachowań, może trzeba będzie zrobić bilans swoich znajomych, posprawdzać, co tutaj tak naprawdę mi odpowiada, a co nie. A więc, moi drodzy, czeka Was trochę pracy w dziale rozwoju duchowego. Macie tutaj i kartę żmiję, która jest kartą też rozwoju duchowego, i macie statek, który sam symbolizuje duszę. Tutaj macie kolejną kartę, która mówi o rozwoju Również duchowym. I kolejna, macie dużo tych kart duchowych, a więc przed Wami rok rozwoju w kierunku duchowości. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i dziękuję serdecznie za uwagę. Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone osiemnastego listopada. I mam dla Was przygotowaną krótką wróżbę na kolejnych dwanaście miesięcy. Co będzie łatwe w tym nadchodzącym roku? Co Wam się uda tutaj szybko zrealizować? Kochani, macie tutaj kartę Studnia Życzeń, która również jest połączona z kimś spod znaku Panny, a więc jeżeli w Waszych marzeniach jest ktoś spod tego znaku albo pojawi się ktoś taki, to tutaj powinny te sprawy nabrać pozytywnego takiego biegu, tak? Rozwoju, rozwijać się pod, w odpowiednim kierunku, takim pozytywnym dla Was. Natomiast sama karta Studnia Życzeń mówi o tym, żeby się tutaj otworzyć na swoje własne życzenia, sprecyzować je najpierw, a później sobie w taką tą studnię, czy to zbudujecie ją sobie sami gdzieś tam w domu z przeróżnych rzeczy, na przykład ze słoika, tak? Czy też ją sobie wyobrazicie, narysujecie, namalujecie, wyhaftujecie, zrobicie na szydełku, to do tej studni życzeń tutaj te swoje symboliczne, w symboliczny sposób życzenia możecie wrzucać i z pewnością będzie się dużo działo w najbliższym roku. Tutaj kolejna karta to jest karta związana z Neptunem, z płaczem, z takimi smutnymi rzeczami, tak, z, z, również z warunkami pogodowymi. Bardzo, bardzo dużo emocji. A więc tutaj w takie, takie historie różnego rodzaju, nawet jeżeli Wam się przydarzy jakaś taka mm, pogodowa katastrofa, która coś tam Wam zniszczy, samochód, może jakiś fragment domu, może coś tam innego, to otrzymacie dobre, dobry zwrot, dobre wynagro-, nie wynagrodzenie, tylko odszkodowanie za to i to tak naprawdę okaże się, że wyszło Wam na dobre, bo możecie wprowadzić jakieś zmiany, które i tak chcieliście wprowadzić. A więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, dosłownie tutaj karta w tej pozycji coś takiego może mówić. I mamy tutaj kartę fitness, zobaczcie, w pozytywnym znaczeniu, a więc będzie to rok, w którym duże znaczenie dacie swemu zdrowiu. Zobaczcie, mamy tutaj i ciężarki, i mamy tutaj odpowiednie napoje, które pomagają i mamy tutaj tu również sposób, odpowiedni sposób poprzez ten, tą menzurę, tą, ten centymetr. Mamy tutaj ogólnie w tej karcie odpowiedni sposób na, na siebie, tak? Na to, żeby zredukować kilogramy, na to, żeby osiągnąć odpowiednią sylwetkę, na to, żeby czuć się zdrowym i młodym.
A więc w te trzy karty Wam tutaj będą zapowiadają rzeczy, które będą szły pozytywnie. I teraz, co będzie w negatywnym takim troszeczkę położeniu? Mamy kartę dziecko, czyli jakieś problemy związane z dzieckiem, czy to z planowaniem dzieci, czy to z dziećmi już istniejącymi, czy ze szkołą dla nich. No jakieś tutaj problemy mogą nam się w związku z tym pojawić. Drugą kartą taką negatywie trochę jest um, karta związana z zodiakiem, ze znakiem zodiaku bliźniąt, ale również jest to karta związana z empatią, z taką ogólnie pojętą miłością do ludzi i do zwierząt. Czyli tutaj w tym temacie e, może czasem e, pewne rzeczy mogą zostać odwrócone do góry nogami i wasze zainteresowanie czy próba pomocy może być odebrana jako wtrącanie się na przykład, tak? Więc jakieś tutaj um, takie oznaki braku empatii albo źle rozumianej empatii też mogą się na waszej drodze pojawić. Czy to od was w stronę kogoś i ten ktoś źle zrozumie, czy na odwrót, czy też wy możecie odczuć brak takiej empatii ze strony rodziny, czy, czy sąsiadów, czy, czy kolegów pracy. I trzecia karta, mamy tutaj sprawy sądowe, a więc jakieś sprawy prawne, być może, że ktoś Was zawezwie jako świadka i trzeba będzie się tułać po sądach, a może trzeba będzie doprowadzić w końcu do końca jakieś sprawy sądowe waszej rodziny. Tak więc tutaj no, kontakt z adwokatami, z sądami Was raczej w tym roku nie minie i nie będzie on taki miły, jak, jakby się mogło wydawać. Może tutaj przysporzyć trochę kłopotów. Co natomiast od karty duszy. Zobaczcie, karta duszy, dusza, dusza wybrała dla Was przekaz poprzez taką piękną kartę i mamy tutaj pracę z, nad, pracę taką rodową, nad rodziną, tak? Przekazywanie umiejętności przez babcię do córki i z córki na, na, na wnuczkę, tak? Czyli tutaj y, trzy pokolenia, trzech kobiet, bardzo taka ważna, ważna rodowa sprawa. A więc ten rok będzie takim rokiem, w którym y, będzie dużo się działo, jeżeli chodzi o waszą y, rodzinę i o tutaj być może też uzdrawianie drzewa rodzinnego w taki czy inny sposób. W każdym razie na pewno będzie tutaj ważne uzdrowienie swojej duszy, zrozumienie jej i um, nadanie poprzez to y, trochę innego rytmu swemu życiu. Odnajdziecie się, po prostu odnajdziecie się, moi kochani. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i dziękuję serdecznie za uwagę.
Witam serdecznie wszystkich urodzonych dziewiętnastego listopada i zapraszam Was na krótką wróżbę specjalnie dla Was na kolejne dwanaście miesięcy. Co będzie łatwe w tym, co będzie łatwe w tym najbliższym roku dla Was? Mamy tutaj dwie karty mężczyzn. Jeden to jest brunet po czterdziestym piątym roku życia, a drugi jest rozwodnik albo wdowiec, człowiek, który ciężko przeżywa rozstanie i on tutaj nie ma konkretnego wieku. Wprawdzie na tej karcie przedstawiony jest starszy pan, ale tutaj niekoniecznie musi być w tym wieku. Tu chodzi o, głównie o to, że jest to samotny pan. I tu mamy jeszcze trzecią kartę, to mamy kartę medycyny, a więc uda Wam się załatwić pozytywnie, rozpatrzeć wszelkie sprawy związane z takim młodym, znaczy młodym człowiekiem, mężczyzną po czterdziestym piątym roku życia i też z kimś drugim, który jest mocno samotny. A więc osoby samotne mogą spotkać tutaj na swojej drodze mężczyzn, który, pomiędzy którymi trzeba będzie wybierać, tak? Może być i taki przypadek. Mogą, może to spotkanie nastąpić tutaj w, w, jakimś, w jakiejś przychodni, na spotkaniu z lekarzem. Może być to również tutaj ten ktoś związany z medycyną. W każdym bądź razie czekają Was, czeka Was dużo takich zmian towarzyskich i też dla osób samotnych zmian w partnerstwie. Może, możecie poznać bardzo ważną dla siebie osobę, bardzo ważnego mężczyznę. Tutaj natomiast, jeżeli, jeżeli jesteś mężczyzną, to chodzić może o twojego przyjaciela albo szefa, tak? Będą to bardzo ważne osoby na twojej drodze życiowej, które pomogą ci się rozwijać i które wniosą dużo ciekawych i dobrych rzeczy na twoją drogę, tak? Być może również pomogą w temacie spraw zdrowotnych, czy to twoich, czy kogoś bardzo bliskiego. Natomiast co będzie trudne? Mamy tutaj książkę, a więc są to sprawy, mogą być jakieś przepisy, zapisy w księgach wieczystych, sprzedaż domów, posiadłości czy zakup. Tutaj to może iść troszeczkę pod górkę. Również jest to druga karta, która jest powiązana z zagranicą i ze sprawami urzędy, urzędowymi, a więc tutaj znowu nam się pokazuje, że mogą być jakieś problemy w tych sprawach urzędowych. Może chodzić o paszport albo jakąś, jakiś Oj, zapomniałam, jak to się nazywa, jak się wyjeżdża do jakiegoś kraju i trzeba mieć, a wizę, okej, na przykład z wizą do jakiegoś kraju, tak, w których te wizy jeszcze obowiązują. Więc może tutaj być trochę opóźnienia, trudności, dlatego też chcąc wyjechać, sprawdźcie ważność swoich paszportów i postarajcie się wszelkie zgłoszenia do ambasady zrobić wcześniej. I trzecia karta to są również sprawy urzędowe. Moi kochani, dużo tych spraw urzędowych będziecie mieli w tym roku, bardzo dużo załatwiania, może też związanego z kimś, kto jest za granicą, kto pracuje za granicą, albo ktoś, kto, kto zmarł za granicą, tak? Znaczy nie zmarł, tylko no może już zmarł, a może po prostu będą jakieś dopiero takie wydarzenia, jakaś odległa rodzina, ktoś zapomniany prawie, ktoś, z kim rzadko się kontaktowaliście i nagle się okaże, że trzeba będzie to te sprawy po tej osobie załatwiać, tak? No tutaj w górze widzimy, że uda się pozałatwiać wszystko dobrze, ale po prostu trzeba, zwali Wam się to trochę na głowę. Trzeba będzie tym się zająć i to no, troszeczkę potrząśnie Wami w tym nadchodzącym roku, ale to nie znaczy, że rok będzie zły. Po prostu wskazane są tutaj takie te trudniejsze punkty, na które będziecie musieli zwrócić uwagę. I jeszcze trzecia karta, przekaz od Waszej duszy. No i zobaczcie, znowu są sprawy urzędowe. Tak więc macie tutaj raz, dwa, trzy, cztery karty praktycznie, które mocno nawiązują do spraw urzędowych, a więc to będzie taki rok pod znakiem spraw urzędowych dla Was. Ja Wam życzę, żeby wszystkie te sprawy urzędowe, nawet jeżeli będą się trochę opóźniać, żeby zakończyły się dla Was sukcesem i żeby sprawiły Wam jak najmniej stresu, zafundowały jak najmniej stresu i jak najmniej tutaj niepokoju czy strat. Niech wszystkie przyniosą Wam pozytywne zakończenie, a nawet zyski w takiej czy innej postaci. Dziękuję serdecznie do, za uwagę. I zapraszam wszystkich urodzonych dwudziestego listopada na krótki, krótką wróżbę, co przyniesie Wam kolejnych <clears throat> dwanaście miesięcy w roku. A więc zaczynamy od tego, co będzie łatwe, co będzie przyjazne dla Was i mamy kartę pierścienia, który jest związany ze związkiem, z małżeństwem, jest związany z umowami wszelkimi rodzaju, również z jakąś taką częstotliwością powtarzania się czegoś. Kolejna karta to karta pieniędzy i kolejna to tutaj jest kobiety, która jest po rozwodzie albo wdową, dotknęło ją, dotknęła ją tutaj samotność. I teraz, co w związku z tym? Skoro one są na pozytywnym tutaj miejscu, to pokazują nam, że jakieś sprawy związane z umowami, czy z, pierś-, z, z pierścieniem, a więc związkiem, tak?
Waszym będą pozytywnie rozwiązane. One mogą się trochę wam, mogą Wam nastręczyć problemów, ale jednak summa summarum zakończą się dobrze. Tak samo i sprawy finansowe. Mogą pojawić się jakieś braki, mogą po-, poja-, może pojawić się jakaś taka nagła potrzeba y, posiadania gotówki większej. Z pewnością zdążycie ją, zdołacie ją pożyczyć, dostać od kogoś na czas i wszystko uda Wam się tutaj popłacić, tak żeby nie było w związku z tym problemów. Co tutaj z tą, z tą samotną kobietą? Jeżeli jesteście samotni, to na Waszej drodze pojawi się taka właśnie osoba, która również jest w danym momencie samotna. Może być wdową, może być rozwódką, a może po prostu została w tym momencie sama po jakimś kilkuletnim związku, tak? Została y, opuszczona, ona opuściła, no różnie to może być. Y, Właściwie wszystko jest możliwe, tak? Bo u każdego z Was trochę inaczej będzie, ale na Waszej drodze pojawi się osoba, która jest gotowa do, która będzie gotowa do związku, tak? Bo w tym momencie może jeszcze nie być gotowa. Mówimy o całych dwunastu miesiącach, które są przed nami. Poza tym może tutaj być spotkanie z taką osobą, która i zapoczątkować jakąś współpracę, tak? Zapoczątkować przyjaźń, a więc pojawienie się tej osoby w Waszym życiu wprowadzić może jakieś takie dobre tutaj też dalsze punkty, w sensie może być dzięki niej pozna, poznacie kogoś, kto Wam się spodoba i z kim będziecie mogli stworzyć związek, albo będziecie mogli z nią współpracować, czy dzięki niej poznanym, z kimś poznanym dzięki niej. Co będzie trudne w tym momencie? Mamy tutaj kartę krzyża, więc jakieś bolesne doświadczenie, może też być problem z kręgosłupem. Proszę na niego, jeżeli Wam dolega coś, to proszę poszukać jakiegoś kręgarza, proszę poszukać tutaj um, odpowiedniego specjalisty i zająć się tym, nie zostawiać tego na boku. Drugą kartą jest karta młodej blondynki, takiej do czterdziestego piątego roku życia. Spotkanie z nią może Wam przynieść jakieś zmartwienia, zdenerwowania, może być dla Was niekoniecznie dobrym towarzystwem. I trzecia karta powiązana z kartą pracy. Moi kochani, uważajcie na współpracowników, na to, jak robicie, jak wykonujecie swoją pracę, żeby nie robić czegoś tak na odczepne, bo szybko zostanie to zauważone i posypie się na Was jakaś kara, tak? Więc tutaj nie opłaca się Wam w tym roku okłamywać, obijać się i szukać sto wykrętów, żeby tylko do tej pracy nie iść. To nie jest rok, w którym będzie Wam wszystko uchodziło płazem w temacie spraw tutaj tych zawodowych.
Jeżeli chcecie zmienić pracę, to ten rok chyba nie jest takim najlepszym do tej zmiany. Jeżeli szukacie pracy, to liczcie się z tym, że mogą się pojawić opóźnienia i być może będziecie musieli wziąć najpierw to, co leci, czasem tak się mówi, tak? Żeby nie przedłużać tego czasu bezrobocia i szukać cały czas dalej, aż znajdziecie to, czego, co, czego naprawdę potrzebujecie. Tutaj mamy kartę jeszcze jako podpowiedź od Waszej duszy i mamy tutaj taką kartę, która pokazuje nam, że możecie się wybrać gdzieś na jakąś wycieczkę, jakiś krótki wyjazd, ale nie planujcie. Tutaj jest taka bardzo, tak bardzo prosty wyjazd. Zobaczcie, kartę symbolizują, na tej karcie mamy dzieci, tak, które są na hulajnogach. Dzieci w tym wieku jeszcze wymagają opieki, a więc jakby albo wy będziecie musieli się opiekować kimś i będzie to będzie trudno, żeby wyjechać gdzieś daleko i na długo, albo po prostu tutaj jakby ten wyjazd może, ten, ta, ta hulajnoga może symbolizować coś, w czym wy w tym roku będziecie startować, czyli na przykład jakiś nowy dział pracy, nowy dział, nie wiem, chcecie zarobić na swoim hobby i rozwijacie się, w, w międzyczasie uczycie się czegoś, jak robić reklamę, jak się reklamować, jak, jak się pokazywać światu, tak? I pokazuje ta karta, że to będzie taki czas, w którym wy musicie jeszcze zgodzić się na to, że ktoś będzie was trochę uczył, trochę kontrolował, trochę trzymał pieczę nad tym, że będziecie musieli się radzić, bo będzie wam samym trudno. No w każdym bądź razie ten rok, to co jest tutaj dobre dla was ma, to ma ten temat związków i ma temat pieniędzy, więc nawet jeżeli w tej pracy będzie trudno znaleźć tą wymarzoną pracę od, od, od razu, to jednak ta karta pierścienia tutaj i dobrych pieniędzy w górze zapewnia, że się uda. Więc co trzeba robić? Trzeba po prostu mieć cierpliwość i nie poddawać się, nie zniechęcać. To, że dwie, trzy umowy, e, które Wam się kroją i, i, i jakieś tam propozycje pracy nie są dobre, to nie znaczy, że czwarta czy piąta nie będzie fantastyczna, tak? Dziękuję Wam serdecznie i życzę wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia.